Holokaust. Szczerze mówiąc, mam poważny problem z tym określeniem ludobójstwa, które miało miejsce podczas drugiej wojny światowej. Termin grecki, holokaustos, zapożyczony przez łacinę do naszych języków, dosłownie znaczy spalony w całości. Problem w tym, że jest to słowo, które w techniczny sposób oddawało ofiary składane Bogu. Także Bogu Abrahama, Izaaka i Jakuba, które oni sami i ich potomkowie składali aż do zniszczenia świątyni jerozolimskiej. Rozumiem, że za tym określeniem stoi przekonanie, że na końcu tej spirali nienawiści, spirali cierpienia, stoi Bóg, który potrafi obrócić je w coś dobrego. Zarówno anty, jak i filosemici e, widzą w tym Boże działanie. Z jednej strony ci pierwsi mówią, że jest to kara za ukrzyżowanie Jezusa e, i wypełnienie się słów krew Jego na nas i na nasze dzieci. Z drugiej strony są ci, którzy mówią, podpierając się biblijnym cytatem, kogo Bóg miłuje, tego smaga. Choć głęboko wierzę, że Bóg jest w stanie najgorsze zło obrócić w dobro, nie jestem w stanie pogodzić się z tym, że jest jego inspiratorem. Dużo bardziej przemawia do mnie hebrajskie samookreślenie tego, co wydarzyło się podczas drugiej wojny światowej. Shoah, zagłada. Zagłada całkowita i zupełnie niepotrzebna, bezsensowna i bezcelowa. To właśnie zagładą było wydarzenie, które człowiek zgotował człowiekowi. Za nim stoi człowiek, zarówno ten w charakterystycznym wąsiku, jak i każdy jeden, który przyłożył do tego rękę. Począwszy od tych, którzy w niewinnych słowach urabiali grunt pod późniejszą dehumanizację konkretnych ludzi, traktowanie ich jako gorszej kategorii. Obdzieranie kogokolwiek z prawa do bycia człowiekiem jest jednak, jakby nie patrzeć, zamachem na Boże dzieło stworzenia. Dlatego jako Kościół nie możemy w żaden sposób traktować tego jako Boże dzieło. Shoah, Holokaust, jest najtragiczniejszym, ale jednak tylko przykładem tego, do czego prowadzi człowieka zarozumiałość i pogarda dla innych. Rolą Kościoła, w tym także kościołów ewangelickich, jest mówienie nie takiej postawie. Widocznie w latach trzydziestych i czterdziestych mówiliśmy za cicho. Za to pozostaje nam tylko przeprosić.